Witam ponownie. A się dzisiaj rozpędziłam, ale to tak mi przyszło do głowy, że jak zrobiliśmy te rozkłady na uczucia i, i, i tam wyszły jakieś porządki, no może jeszcze warto byłoby się dowiedzieć, co powinniśmy zakończyć w tym roku, z czym powinniśmy się po prostu uporać, aby to nasze życie mogło być szczęśliwe. Zapewne każdy z nas ma coś takiego, co, co powinno się zakończyć. Może bez tego nie możemy ruszyć. Może to jest tym powodem, że mamy jakieś dziwne blokady, nie możemy sobie życia w tych uczuciach y, gdzieś tam y, poukładać. Więc stwierdziłam, że jak, jak się już tak rozpędziłam, to sobie pójdę dalej i zapytamy kart, co powinniśmy zrobić w tym naszym życiu, y, aby poukładać sobie je pod względem uczuć, związków, abyśmy spotkali, dostali to, czego pragniemy. Tak więc teraz użyłam kart Złotego Tarota. Tak, i zobaczymy. Złoty Tarot co nam położy, powie tutaj, co powinniśmy zrobić, aby sobie przyciągnąć miłość, <clears throat> poukładać to życie w związkach. Patrzymy. Tak, tu jest pierwszy. Skupcie się proszę na kartach, na sobie, na swoim pytaniu. To już wiecie, co tam się powtarzam. A i trzeci. O, i zobaczmy, co nam tu wyszło. Pierwszy rozkład, no to zrobimy już tak, jak tak robimy cały czas, no to zróbmy. I to będzie kwarc górski, e, kryształ, przepraszam, co ja tu jestem? E, <laughs> kryształ górski, kwarc różowy i ametyst tradycyjnie. Skupcie się, kochani, na pytaniu, na kartach, na kamykach, które tutaj do Was bardziej e, przemawiają, które z Wami bardziej rezonują. I zobaczmy, co tu nam karty pokażą, czego mamy się po prostu z tego życia mm, pozbyć, a z czym się mamy rozliczyć, zostawić, zamknąć i koniec, kropka, abyśmy mogli być po prostu e, szczęśliwi. No i zobaczymy ten pierwszy, pierwszy rozkład i to jest mm, kryształ górski. Co tu osoby, które wybrały kryształ górski, powinny zostawić za sobą.
Ojeju, jeju, co byście tu powinni zostawić za sobą? A ja myślę, że macie w ogóle tendencję do takiego motylkowego <laughs> myślenia. Możecie szukać osób do związku, które właśnie w was powodują, no takie motylki w brzuchu właśnie, taki stan zakochania, szukacie tej doskonałości. No ja myślę, że to się może nie sprawdzić. Widzicie, te, te motylki w brzuchu całkiem nie są takie fajne, jakby się, jakby się to wydawało. Owszem, no to, to na chwilę jest super, bo mamy takie podniecenie i tak tam coś nas tam ściska i jesteśmy tacy w takiej euforii, ale pamiętajcie, że to jest jedno wielkie ogłupienie. I na tej podstawie możemy trwałego związku nie, nie zbudować, dlatego, że za chwilę zabraknie tych endorfin i za chwilę jest, życie jest jakie jest, zwyczajne, a my będziemy znowu szukali czegoś. I tak samo jeśli wybieramy takich partnerów, którzy mają tą potrzebę zakochiwania się, to pamiętajcie, że to jest niestabilne. Oni za chwilę będą chcieli się zakochać w kimś innym. Tutaj powinniście się zastanowić właśnie, czy tą drogą, którą idziecie, czy szukając tego, ja wiem, że to wszędzie podają, w tych pięknych filmach o miłości, w tych książkach i, i tak dalej, wszyscy mówią o tym stanu zakochania, ogłupienia totalnego, tylko nikt wam nie mówi, co jest później. A później jest tak, jak jest szaro, buro, ponuro i zwyczajnie. Więc może lepiej logicznie do tego podejść, e, przewartościować tutaj swoje życie, swoje myślenie, zastanowić się nad tym, bo zobaczcie, to też zależy od Was. Wisielec wisi tyle, ile Wy chcecie. Jeśli Wy zmienicie podejście, to przestaniecie się sami oszukiwać, tak? Że znajdziecie tą swoją piękną, wielką, doskonałą miłość. Tak naprawdę miłość jest spokojna. Pamiętajcie, że miłość odnajdujemy w spokoju przy drugiej osobie. W tym, jak ten ktoś się nami opiekuje, zajmuje, tak? Starajcie się bardziej znaleźć przyjaźń, bo przyjaźń da Wam podstawy na długi, trwały związek. No oczywiście, no nie, to, to, to wiesz, nie można tak też, że no tylko przyjaciel i ja sobie z nim będę. No nie, no bo to jeszcze czegoś by tam potrzeba było. Ale już nie szukajcie tej utopii, mm, która jest fajna w sprzedaży, fajnie się o niej czyta, fajnie się o niej ogląda, yy, fajnie się ogląda. Niestety jest po prostu no, niepraktyczna, to się nie sprawdza. To daje Wam power na, na jakiś czas. I później często do mnie przychodzicie, no i było tak cudownie, było tak fajnie i się skończyło. No skończyło się w momencie, kiedy się skończyły te motyle w brzuchu. I czas tutaj macie od trzech miesięcy, to tak trzech lat bym powiedziała. Czasami te związki już wyglądają, że będą długie, bo trzy lata, fajnie, fajnie, a tu się okazuje, że jest boom. No tak, motyle się skończyły, nie przekształciło się to w miłość. Wydaje mi się, że z przyjaźni e, Szybciej przekształcicie przyjaźń w miłość niż te takie motylkowate sprawy. Także zastanówcie się, czy nie robicie, nie popełniacie błędu, bo tu karty sugerują, że powinniście odejść od tego właśnie toku myślenia. Kryształ górski. No i zobaczmy, co nam tutaj podpowiada kryształ górski dla tych osób, które go wybrały. Ojeju, no to co tu nam tu podpowiada? Mm, no tak, a jeszcze Ewcia zapomniała karty dołożyć. Dobra, już dokładam. Co tu do... Aha, no, no to fajnie dołożyłam. A co? Zobaczcie. Mm, co powinniście zamknąć? Kochani, myślę, że może jesteście po jakichś, po jakichś związkach, które się ciężko dla Was zakończyły, rozpadły i, i, i to Was tak bolało. Myślę, że powinniście zamknąć tą sferę życia, co było. Nie wnosić tego na przyszłe związki. Być może macie jakieś przeżycia, zdrady, które notorycznie przenosicie do nowych związków. Tak to się nie uda. Musicie pozamykać to, poodcinać, po prostu koniec, kropka. Jeśli ktoś Was zdradził, jeśli ktoś Was zostawił, no to dobrze, to, to jest jego strata. No co się wy będziecie przejmować? Skoro było to takie głupie, że was zostawiło, no to jest jego problem, nie wasz. Spróbujcie na to patrzeć troszkę z innej, z innej strony. Często dużo też pytacie, czy wróci, czy nie wróci. Słuchajcie, jak ktoś was zostawia, to na pewno chcecie, żeby wracał. Zawsze się będziecie bać, że ponownie odejdzie. Ponownie zrobi to samo. Ono nie wróci dlatego, że tak bardzo was kocha. Nie, ono wróci, bo mu się to będzie opłacało, czy jej opłacało na chwilę, aby znowu yy, gdzieś tam przebyć jakiś czas. Gdyby kochało, to by nie odeszło, to by sobie nikogo nie znalazło. Więc nie idźcie w tą utopię myślenia. Zamknijcie, bo tak jakbyście byli przyblokowani tymi wydarzeniami yy, i nie mogli ruszyć do przodu. A zobaczcie, tu czekała Was tak naprawdę super sprawa. Miłość, nowa droga, zwycięstwo, czyli macie szansę, aby te Wasze marzenia się spełniły, aby ta nowa miłość była, aby w tą nową drogę wejść. Ona jest Wam praktycznie jakby zagwarantowana, ale musicie przerobić pewne rzeczy, pozamykać. Słuchajcie, mamy nowy rok, zróbcie sobie odcięcia od tych wszystkich przeżyć, od wydarzeń, od tego, co Was blokuje. Czy to jest w głowie, czy to jest w myśli, czy to faktycznie jest ktoś, kto Was rani, bo być może też tak jest, że ktoś notorycznie gdzieś Was wykorzystuje. Jesteście tylko jakby tutaj, no, do, do takich spotkań seksualnych. E, nieważne, czy to kobieta to wykorzystuje, czy to facet to wykorzystuje. Jesteście przyblokowani, bo macie nadzieję na coś więcej. Tu nie ma coś więcej. E, Pogońcie, pogońcie to w cholerę po prostu. Niech sobie idzie, bo z tego szczęścia nie będzie. Tu będzie tylko o, tak naprawdę bida z nędzą. Dobrze, zobaczmy trzeci, trzeci rozkład, czyli ametyst, osoby, które wybrały ametyst. No i co my tu mamy? Ametyst. Co mają zamknąć osoby, osoby, które, które wybrały ten rozkład? Poczekajcie, się zastanowię, muszę pomyśleć, to nie jest takie hop siup, <laughs> jakby się wydawało. Wiecie co, ja myślę, że powinniście się przede wszystkim nauczyć równowagi w dawaniu i braniu. Być może też jesteście w jakichś relacjach, związkach, gdzie tej równowagi po prostu nie ma. Jesteście na pozycji kochanków. Wiele osób tutaj mówi, że to jest fajna karta. No to wcale nie jest fajna karta. Tu akurat mm, jest faktycznie pokazana trzecia osoba. Zobaczcie, jest to zawsze układ w trójkącie. Być może też jesteście w związkach e, lub w jakichś relacjach, lub czekacie na kogoś. Bela, e, kto, kto jest w związku? Przyjrzyjcie się kartą, tylko kota wypuszczę, bo przecież ona mi nie da spokoju. Proszę bardzo. Także karty muszą czasami dla, e, ustąpić e, względem kota, no tak nieraz jest. Jesteście w tych układach, w trójkątach, może macie nadzieję, może próbujecie rywalizować, może próbujecie tutaj zawalczyć sobie o to, ale zobaczcie, tu nie ma równowagi, tu jest jej brak, więc też może tak jak osoby gdzieś tam powyżej, jesteście wykorzystywani, e, czyli ktoś z wami jest tak naprawdę, bo jest mu wygodnie, a mimo to szuka sobie gdzieś tam kogoś na boku. Może tęsknicie za tą osobą, jakąś osobą, która jest w jakimś innym związku, a to wy jesteście na tą trzecią, próbujecie sobie ją odbić, więc nie ma sensu. Takich rzeczy nie róbcie. Jak się z tym uporacie, z taką pogonią za czymś lub czekaniem na coś, co, co gdzieś tam jest, ale jest to nierealne. Być może to jest sama tęsknota, tak? Być może nie ma realnie tej osoby już przy was, a wy jednak gdzieś tam, gdzieś tam przy niej jesteście. To zobaczcie, czy to wszystko było tak, jak być powinno. Czy ten związek nie cechowało to, że ta druga strona od was brała więcej niż sama z siebie dawała. Bo zobaczcie, macie zagwarantowane szczęście, macie piękne szczęście, gdzieś bym powiedziała nawet z przeznaczenia, spełnienie marzeń, wszystkiego, bo, bo świat i, i, i gwiazda to są chyba naj, najlepsze karty w tarocie według mnie, na pewno, na pewno świat. Więc uporajcie się, zamknijcie to, zobaczcie, przeróbcie mm, to, co macie. Być może jesteście właśnie, tak jak powiedziałam, w takim związku.
Jeśli on was nie spełnia, jeśli ktoś was robi tam w bambuko i, i chodzi sobie na prawo i lewo, zamknijcie to, zobaczcie, że, e, że nie ma równowagi i szukajcie tego, co wam tą równowagę, kochani, da. Jak to zrobicie, to prawdopodobnie i ta miłość będzie, w zależności od tego, jak szybko się z tym uporacie. To wszystko zależy od was, e, wasze życie zależy od was. Pamiętajcie, tarot to nie wyrocznia, żadne karty nie są wyrocznią. One służą tylko do podpowiedzi, e, do sugestii, co będzie gdy, e, co mamy zrobić, aby było, aby było lepiej. I ja tego lepiej Wam życzę na ten nowy rok. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.